ManuelaMichalak z Big Brothera cieszy się niesłabnącą popularnością. Na przestrzeni ostatnich lat w jej życiu zaszło wiele zmian. Zniknęła z telewizji, ale zdecydowanie nie może narzekać na brak zajęć. Czym się zajmuje? Prowadzi własny salon, jest wiceprezeską, wygrała wybory i nadal zachwyca promiennym uśmiechem. To był przełom w historii polskiej telewizji. Big Brother był pierwszym reality show wyprodukowanym w naszym kraju. Od czwartego marca dwa tysiące pierwszego roku do dwudziestego szóstego maja dwa tysiące drugiego roku na antenie T V N po raz pokazywano, co dzieje się w domu Wielkiego Brata w Sękocinie Starym pod Warszawą. Zamknięto w nim łącznie piętnastu ochotników, nieznanych opinii publicznej osób, którzy nie wiedzieli, co ich czeka w programie i po jego opuszczeniu. Największą popularność zyskali wówczas najbardziej charyzmatyczni uczestnicy, czyli ManuelaMichalak, Piotr Gulczyński, Klaudiusz Sevković, Karolina Pachniewicz, Grzegorz Mielec, Piotr Lato, Monika Sewioło, Alicja Walczak, Małgorzata Majer czy zwycięzca, Janusz Dzięcioł. Manuela z Big Brothera od zakończenia emisji pierwszej edycji Big Brothera minęło już ponad dwadzieścia lat. Czym dziś zajmuje się najbardziej roześmiana uczestniczka, czyli ManuelaMichalak? W tym roku świętowała jubileusz pięćdziesiąt urodziny. Uczestniczka, która swoim charakterystycznym śmiechem i niepowtarzalnymi powiedzonkami bawiała Polaków, dziś ma pięćdziesiąt lat, a w jej życiu wiele się wydarzyło. Po zakończeniu programu nie zniknęła z mediów. ManuelaMichalak wystąpiła w dwóch filmach Jerzego Gruzy, Gulczas, a jak myślisz? Oraz Jarik, Kosmiczna nominacja, a także przez trzy lata współprowadziła program Maraton Uśmiechu w T V N. Później zajęła się rozwojem, nauką i polityką. Jest niezwykle przedsiębiorczą kobietą. ManuelaMichalak, bizneswoman, radna, wiceprezeska. Czym zajmuje się uczestniczka Big Brothera? ManuelaMichalak jesienią ubiegłego roku kandydowała do Senatu z ramienia bezpartyjnych samorządowców, a kilka miesięcy temu z powodzeniem startowała w wyborach do Rady Miasta Lubonia.
Wyborcy zdecydowali, że dziś jest radną, tuż przed rozpoczęciem ciszy wyborczej dziękowała za kampanię i zapewniała. Dziękuję wam za wspaniałą kampanię wyborczą. Było dużo pracy, ale to akurat lubię. Dziękuję mieszkańcom za konstruktywne spotkania i przekazane oczekiwania. Jeżeli powierzycie mi kredyt zaufania, zrobię co w mojej mocy, aby sprostać powierzonym zadaniom. Zagłosujcie w zgodzie ze swoimi przekonaniami. Stary Luboń potrzebuje nowej, pozytywnej energii. Prowadzi salon fryzjerski Estilo de Manuela w Luboniu, pracuje w firmie ubezpieczeniowej. Od lat działa na rzecz rozwoju kultury, edukacji, przedsiębiorczości oraz społeczeństwa obywatelskiego, jest wiceprezeską zarządu Instytutu Kaliskiego. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku została również absolwentką Wydziału Psychologii i Kognitywistyki U A M w Poznaniu.